Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy z Mikołajem oraz Frankiem gierkę, w której co sekundę jesteśmy starsi po prostu. I musimy tutaj jakieś zadanie robić i tak dalej, nie? Myślę, że wam się gierka spodoba. Dobra, lecimy. W ogóle popatrzcie, już mam XX wiek tutaj z nami.
No, takie nadzieje. Ja jestem
Chodźcie, chodźcie wszyscy. Gdzie jesteś, Miki? Chodź, chodź, chodź. Miki, chodź.
Dobra. Gdzie wy jesteście?
No tutaj skaczę, skaczę. Już widzicie, mam 30 lat, nie? Dobra. Teraz idziemy do ten. Czy najlepsi przyjaciele SpongeBob? Patryka chyba, Patryk, no tak. To co to jest?
Teraz ja, teraz ja.
Dobra. Najbardziej udaną grą Roblox jest...
Najbardziej udaną.
Dobra. Kto jest dyrektorem Roblox? Nie wiem.
Ja teraz. Nie wiem.
Steve'a daj, Steve'a! Dobra, co wy robicie? Co ty robisz? Co się dzieje? Kto stworzył grę? No co wy tak szybko klikacie? To Franek chyba klika. Kto ostatni cesarzem Chin?
Skąd ja klikam?
Puj. Czy najlepszy przyjaciel SpongeBob? 2. No i Franek, nie klikaj, bo cię wywalę stąd.
No kurde.
Czemu ty jesteś w ogóle tą kobietą? Dobra, nieważne, nie róbmy tego. Ja sobie kliknę odrodzenie.
Ile księżyców ma Ziemia?
Ja sobie kliknę odrodzenie.
Jeden.
I idę do drugiego challenge'u. Chodźcie pod klas...
Udało mi się!
Ej! Odwróćcie się i chodźcie pod class bridge level hard. Albo nie, nie level hard, tylko obby level medium, dobra? Ja już to zacznę. Tam idziemy.
No dobra, to później.
Gdzie ty jesteś?
Idę.
Odwróć się koło fontanny to jest. Na pewno będziesz widział to.
Ja robię odrodzenie.
Taka wieża.
Jestem już wolny.
Tylko zróbcie tego, rebuild. Dobra, tu mam jakiegoś mini samouczka.
Zrobiłem.
Nie, to spada, jak ja tam chodzę. A to tam chyba trzeba iść, jak jesteś mały bardzo. Czekaj, odrodzę się, żeby być młodszy. Nie dość stary, nadal potrzebujesz, dobra. 22 lat muszę się jeszcze odrodzić? No dobra. No 50 lat to już trochę staro. Dobra, jest... Ktoś tu ze mną idzie, ale nie wiem, czy to mi... Czy to Franek.
Udało mi się.
Ale tam dalej trzeba jeszcze iść. Oprócz tej wieży. To jest ciężkie, to jest ciężkie wciul. A to trzeba szybko skakać.
Ja już to przeszłem.
Nie! Ale to ciężko, jak kurde masz 70 lat. A widzicie, że co każde odrodzenie musicie mieć więcej lat, żeby się odrodzić? Ja już 80 potrzebuję, no. Myślałem, że to może zrobić wszędzie, nawet jak masz 10 lat, nie?
Ciężkie.
Dobra, ja idę tam jak najszybciej się da. No to musisz chyba wyjść i wejść z gry i dodać, czy mężczyzna. <laughs>
A tam ci pisało, wybierz dziewczyna lub kobieta. Dziewczyna lub mężczyzna.
Najlepszy przyjaciel SpongeBoba. Gwiazda Patryka. Które zwierzę nie wymarło, gdy zbudowano piramidy?
Dobra. Kot.
Dobra.
Gigantyczne wełniane. Kto jest dyrektorem Roblox? Budownik Steve Ballmer.
Jakiś tam Dawid Czech. <laughs> Co? No.
Co to jest? Co jest?
<laughs>
Patryk. Ile jest kontynentów? 8. 7.
Aha. Ja też miałem 7 na myśli.
Jakim?
A nie 8. Bo nieważne. Dobra, spoko.
Złoto. Kto jest dyrektorem? Dawid Baszczucki.
O, Baszczurski, tak, Baszczurski.
To jest 21. To był ostatni coś napój.
Dobra.
Zrobiłem.
Dobra, to łatwe było. Jak to zaczynałem, miałem 11 lat. Jak kończę, mam 79, 80 już.
Ty mogę zrobić kolejne odrodzenie. Tak.
Dobra, ja na razie zrobię ten challenge już z tym odrodzeniem. Jest tu pucharek już. Lipa by była teraz paszcz.
Ej, Kacper, a ty nagrywasz kamerką?
Zdobądź trzech wygranych. Nie, nie, bez. Dobra, mam to zrobione. Pójdę do Squid Game, bo to będzie łatwe, jak krótko chodzimy, jak wolno chodzę. Mi się wydaje. Bo to jest jak Squid Game, tylko jakiś typek jest ogólnie, nie? Czekajcie, może wam trochę przyciszę to. Może macie za głośno.
Gdzie jest Squid Game?
Dobra. Let's go.
Teraz spadłem, no nie.
Ej, ja idę na to Survival.
Odwróć się. O nie! Potrzebuję tutaj 100 tego. 10 wygranych, o. A mamy 3. Dobra, idę na to. Popatrzcie, jak wygląda, jak mam 130 lat, nie? Czemu ona w wieku 35 lat chodzi wolniej niż ja? <laughs> Babcia! Szofer! To prześwituje, ale to też prześwituje. To też... No! Ciężkie. O, dobra, dobra, dobra. Nie, to też nie będzie. Co? Dobra, pierwsze dwa zrobione. Ja zrobię odrodzenie, bo mnie już denerwuje. Dobra. Idę. Pierwsze dwa mam zrobione, trzy. Dobra, zanim tam dojdę, będę miał spokojnie 10 lat, więc wystarczająco, żeby trochę szybciej biegnąć. Dobra. 14 nawet. Zrobimy tak, bo babuszka upadła.
Ej, ale ja nie umiem przejść tego obby.
Raz, dwa, trzy,
Ja nie umiem przejść tego obby.
cztery, nie! Ej, to ze Squid Game, te szkła są bardzo ciężkie. Czy tu jest jakiś tygrysek Paliona? <laughs> Co? Nieważne, nieważne. A to Palion w to nagrywał? Ja nie wiem, ja nie oglądam aż tak.
Nie, nie nagrywam. Chyba.
Ej, Kacper, pomóż mi.
Nie, dobra, czekajcie, bo ja spadłem z tym szkłem. Z tym szkłem spadłem. Z tym szkłem spadłem, czyli ostatnie, ja sobie kliknę to tak, bo jest spoko gierka. Czyli ostatnie szkło, ja wiem jak jest. Prawe. O, siema Franek, no idź szybciej! Popatrz, chodź za mną. Tik, tik, tik.
Tak.
Tutaj ty skacz już. No skocz. Dobra. I teraz prawo.
Jak to idzie? Jak to idzie? Jak to idzie?
Let's go. Jest, dostałem ile? Ile tam pisało? Ile to dostałem? 6 wygranych dostałem. Jeszcze jeden pucharek.
Możecie mi pomóc? Ej, możecie mi pomóc, bo ja, nie, ja chcę też to przejść.
Które?
Musisz... Nie wiem jak zaczynasz. Chyba zacznij w prawo, lewo, później tam gdzie ta babka siedzi i później, nie, później w lewo i na końcu prawo.
No gdzie jest?
Franek, ty mu pomóż to zrobić. Ja tutaj idę na jakiś ten, może dostanę jakiegoś pucharka.
Co jest?
Kurde, szkoda.
No gdzie ty skoczyłeś?
No, ja skoczyłem na lewo.
No nie.
Dobra. Nieważne.
Biegnę jako młodziak. Czekaj.
Dobra. Idę.
A ja chcę jeszcze jednego góra.
Idę.
No to przynieś.
Idę.
Nie.
Idę, idę.
Idę.
Odbieram.
Dobra, widzowie. Myślę, że to zrobię. Tu jakieś memy są porobione.
Ej, to był najstarszy. Ktoś miał wiek 21 milionów.
21 milionów. On pewnie na awku siedział po prostu. Co chwilę tylko, żeby mu nie wywaliło.
Ej, chłop ma 1050 kliknięć.
Dobra widzowie, zrobiłem odrodzenia po prostu, bo nie dało się już tego zrobić, nie?
Jest! Udało mi się. Franek, udało mi się.
Już się po prostu nie dało tego zrobić. Aha, tu mamy klikać w to tak?
Franek, udało mi się. No, 1000 kliknięć. Ja zrobiłem to.
Dobra, ja ogólnie klikam 100 kliknięć na sekundę.
Ej, możemy iść na Simon Mówi.
Nie, zrobimy chyba Simon Mówi, bo nie podchodź się do labiryntu, po prostu się nie da zrobić labiryntu, nie?
Jeśli ma 10
Mega ciężko. Gdzie jest ten Simon Mówi?
7 zwycięstw musisz.
To mam.
Ja zrobię fioletowy
Czekaj, zrobię spinera. A nie, tu potrzebuję 30.
czerwony blok.
Ja idę.
To jest Squid Game. To jest Squid Game.
Niebieski blok.
Bloku. Nie.
Niebieski.
Dobra. Musisz mieć ten, 30 pucharków.
Ile?
Czekajcie. Simon mówi, stań na czerwonym bloku. Dobra. Co, już tyle?
Skąd ty już tyle miałeś? Skąd ty już tyle miałeś?
Nie byłem tam. Nie wiem, jakie są. Ja chyba idę na ten taki. Roller coaster. Tylko urodzenie mam od ilu? Od 100, to jeszcze nie mogę.
Puszczam, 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 nie ruszę się.
Dobra, robię, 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 robię. Ging, ging, ging. Dobra, zrobiłem. Zrobiłem normalnie. I idę iść na karty. Light, card light, level medium, ale ile potrzebuję? Coś potrzebuję, nie?
Po 3 sekundach się.
Potrzebuję 20 wygranych, jak to nawet nie da się po 20 zrobić. Czy to jest very hard? Moim zdaniem to jest ciężkie, ale nie very, very. Chyba zrobię to, nie? Na to trzeba nadążać. Dobra, robię to.
Co jest?
Raczej nadążę, to luz, nie? Nie, nadążę czy nadążę? Nadążyć po prostu. Może jak tam masz 100 lat, to może nie nadążujesz, ale ja to chyba zrobię do 100, nie? Dobra. Yes, let's go. Nie, no to S. Jedna wygrana, tak. Ja mam 10 wygranych. Gdzie trzeba było 10? Tu trzeba było 10 wygranych. Dobra. Więc tutaj sobie, widzowie, idziemy.
Dostałem. Nie dostałem.
Widzowie, jeszcze wam dam info. Filmy na Kacper Game Plus, czyli na tym kanale, są zawsze, prawie zawsze, jeżeli nie będzie, to po prostu was powiadomię na shorcie. Zawsze piątek o 15. No. Więc spoko.
Jest mega ciężkie.
No jak? Ej! Ledwo coś on wróci, tym już musisz ten. To... Wiesz, jak najlepiej robić? No kurde, bo mnie ciągle pcha ktoś z tym wózkiem. Idźcie, wózkowicze. Możecie mnie nie pchać.
Co?
No bo już kurde mi ciągle ktoś się respi z wózkiem na głowie. Dobra, tyle. Stoję, stoję.
Ja też.
<laughs> Stoję!
Ej.
O, kolo, kolo.
Jak ja wyglądam?
Stole.
Stop, stop.
Stoi, stój! Dobra, stój.
Frank, co ty masz za twarz?
Nie wiem.
<laughs> Ja też miałem ją. W tym labiryncie, no nie! Już tak blisko byłem! No kurde! Idź.
No co?
No kurde, bo to czym denerwują mnie ludzie na wózkach. Kurde, bo przez nich nie mogę nawet patrzeć. No popatrz, no kurde, no nie muszę, muszę się respić na łeb ciągle, nie poczekać sekundy. No nie, dobra, ja czekam, aż on kurde poleci sobie gdzieś tam daleko, hej. On też stoi. No idź! <laughs> Lepiej za wcześnie normalnie zatrzymać się, niż dednąć. <laughs> Franek. <laughs>
Kacper, zobacz na siebie. Kacper, popatrz się na mnie.
Stój!
Oh my god, nie.
Stój!
No nie, już puszczałem, już puszczałem. Nie, denerwuje mnie. Stój! Denerwuje mnie. Denerwuje mnie ten menel pieprzony, który się gapi. <laughs> No nie, dobra, nie, bo mnie denerwują ludzie w tej grze, nie. Ja po prostu nie robię tego. Ja się restartuję normalnie, bo mnie denerwuje to. Chyba. Nie, oni to zrestartowali. Ile gwiazdek tam jest flaga? Nie, dobra, bo ona jest głupia. No na serio się tu wyjść 30? To takie łatwe. Przynajmniej tak się wydaje.
No co? Ja się... Franek, nienawidzę cię.
Ty!
Możesz mnie nie pchać. Franek, czemu Ty cały czas biegasz. No i...
A to... Ej, dobra. Ten ze Squid Game można ciągle robić, tylko że się zmieniają one po czasie. Trochę wyglądam jak ten z Friends. Danielo Cascadero? Dobra, to jest który? No idź, idź, idź. No idź ty, kurde!
Proszę, nie pchaj mnie.
Idź.
Nienawidzę cię.
Czuj. 3 razy?
Jest! Udało mi się!
4 razy.
Ej, udało mi się, Simon mówi.
4 razy, dobra. O, jest dwóch.
Marka, za tobą.
Chłopie, co to za demoniczny czuły.
50 wygranych, 154.
Dobra, a da się kupić <laughs> za Robuxy wygrane? Na przykład 50, a nie, to dużo kosztuje.
Masz
Mniej kosztowało.
ile?
200 Robuxów, ale dostajesz chyba tam 100. Aha, to już się zmieniło. No tak, to się zmienia, niech się zmienia jeszcze szybciej, że nie nadążysz. A ten co? Snowboarding. No kurde, nie da się tu chodzić. Ale teraz po prostu speedrunuję, aż będę tak stary, nie? Są 200 zwycięstw. 150? 50? To dużo. Dawaj, nawalamy, nawalamy, nawalamy.
La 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 la.
Dobra, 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 lecimy. Dobra, ja po prostu to chwilę ponawalam.
Simon, mi się Simon mówi udało. Nie, nie Simon mówi, tylko...
Ja robię te kliknięcia.
Squid Game.
Tylko spamuję, jak się tylko da. Franek, ty też klikaj. Klikaj jak się, najszybciej jak się da.
A ty zrobisz cięcie?
Dobra, nie, nie, nie robię, nie robię na razie. Już to zrobię i kończymy po prostu filmik, nie?
A ja?
A ile jest za to wygranych? Ile jest za kliknięcia wygranych?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Czemu wy tego nie robicie? Klikaj! Już tak blisko! Dobra, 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 dobra. Jest 380. Mi już palce powoli odpadają. Dobra.
250.
250. Jak się wszyscy zebrali, nie? Dobra, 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 robię to bez cięcia, nie? Patrzcie, ja klikam normalnie. Patrzę, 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 patrzę. 100, 100, 100, 100 już zostało, dobra. Dawajcie.
50.
Dobra, 50, 50.
50.
Let's go, let's go.
400!
Jest 0. Zdobądź.
Nie mogę odebrać. Ale nie mogę odebrać, co jest?
Dobra, mam 17.
Ej, jaki ja jestem straszny.
A ile jest za ten, za Squid Game lalkę? Jakby tą?
5.
5?
6. 6.
Nie, ja tryharduję, że już nie będę robił rebirthów. To tryharduję i tyle. I kończę. Jeżeli to zrobię, kończę. Na styk się zatrzymałem. Nie mogę. Test przegrać już, nie? No tak, tak. Jest, zrobiłem to.
Ja jestem na wózku.
23 mam.
Ja
A tam jest o 20? Tak, tak, to ja to zrobię. Dobra, mówiłem, że kończę, ale dobra. <laughs> Wózek będzie ostatni. Nie, no ja muszę iść na tego spinnera. Ja muszę iść po prostu na tego spinnera, nie?
Jakiego skina?
No jest tam, ale to jest za 30. No idź, parówo. No nie umiem jechać.
Kaspi, poczekaj, pojadę z tobą.
Nie, ja już jadę. O kurde, to ciężko, bo ja już spadam ze schodów.
Powoli.
Ale o to chodzi, że już mi się zrespiło na skraj torów. I czyli jak będę przy tej płycie, bo widzę tą płytkę, taką żółtą, nie? To co mam zrobić? Tak mi się zacznie kręcić ten? Dobra, to kończmy, też już kończymy. O, ja wypadłem, dobra widzowie. Więc po prostu skończyliśmy, nie udało nam się zrobić spinnera, no ale dobra, trzymajcie się. No i pa!